Witam w kolejnym odcinku gościnnie. Tym razem swoją bitwę na Leopardzie 1 zaprezentuje nam QuAdZiK. Leopard 1 jest niemieckim czołgiem średnim 10 poziomu, praktycznie nieopancerzonym. Najmocniejszy pancerz to 70 mm na górnej płycie, więc pancerz jest absolutnie pomijalny. Leopard charakteryzuje się bardzo celnym działem. Jeżeli dobrze pamiętam, ma 0,3 celności na 100 metrów i wybitnym czasem celowania, zaledwie 1,7 sekundy. Go świetnie nadaje się do strzelania w ruchu lub bez przycelowania. Ponieważ nie ma pancerza i ma tak celne działo, najlepszą taktyką jest trzymanie się z tyłu, więc przynajmniej początkowo ta powtórka prawdopodobnie nie będzie najbardziej ekscytującą. Za to niewątpliwie pracowitą. Tutejszy T-54 postanowił zebrać jeden strzał. Przed zniknięciem prawdopodobnie zdążył zebrać jeszcze drugi. QuAdZiK szuka przestrzału na TT-54, pojawia się kolejna. Możecie się zapytać, skąd tyle T-54. Otóż trybem bitwy jest tym razem konfrontacja. I dlatego mamy takie, a nie inne składy. Rosjanie kontra Niemcy. Drużyna rozjechała się całkiem nieźle. W miarę porówno na każdą stronę. QuAdZiK czeka z tyłu, nie zamierza tracić HP teraz, kiedy nie jest to potrzebne. Niech twardsze czołgi. Niektóre chociaż poziom niższe to prawie 3 razy twardsze. Jak E7 piątka. Jadą do przodu, zbierają trafienia. Tutaj ten strzał poszedł troszeczkę za nisko, żeby trafić T5 czwórkę. No i trwają poszukiwania kolejnego celu. Na razie chętnych nie widać. Sytuacja nie wygląda najlepiej, jest 1 do 3. QuAdZiK się świeci, robi unik. Na całe swoje szczęście nie ma w tej bitwie artylerii, która mogłaby takiego Leoparda 1 skasować na jeden strzał.
A południe zaczyna pękać. Stan bitwy wydaje się tylko 3 do 3, 4 do 3, 3 do 4. Ale na południu nie pozostało już zbyt wiele maszyn. W tym momencie trafia się wrogi T-54. Delikatne wycelowanie przed. I T-54 nie ma. Pierwszy zniszczony wrogi czołg. 1750 obrażeń. No i zaczyna się ponowne czekanie. Kiedyś to ci przeciwnicy wyjadą. Przewijamy, przewijamy, przewijamy. I południe pęka coraz szybciej. Czas, żeby ktoś się włączył do tej walki. Niestety tutaj RNG postanowiło rzucać mu kłody pod nogi. Ale bardzo szybko lecące pociski pozwalają skasować tego ISA 8. A esetka jakoś się na razie broni przed ISem 4. Strzał w bok wieży idzie w jarzmo. A na horyzoncie pojawia się kolejny IS 8. Może tym razem trzeci? Tak, tym razem to IS trzeci. Niestety w międzyczasie IS czwarty wysyła naszego S100 do garażu. I tej flanki broni już tylko nasz dzielny Leopard oraz sojuszniczy Borsuk. Borsuk wykańcza ISA trzeciego, a Leopard czeka na okazję postrzelenia ISA czwartego. Niestety takowa się nie trafia. A 7 piątki na drugim froncie nie tylko nie zdołały zaatakować, ale zostały wybite do nogi. Wrogie obiekty skradają się coraz bliżej, aż nagle ich kamuflaż nas zaskakuje, ale nie czas reakcji QuAdzika. Dwa uniknięte strzały, piękny strzał w X-Spota obiekta 268 i nasz Leopard wciąż na pełnym HP spróbuje wyciągnąć tę bitwę. Sam ze wsparciem Borsuka Przeciwko 2 dziesiątym i 3 dziewiątym poziomom. Tutaj nie mam pojęcia czemu. Wrogi obiekt 268 nie strzelił. Zebrał jeszcze od Borsuka i z pomocą QuAdzika zakończył życie. Ale nie czas spoczywać na laurach. Strzał w wrogiego obiekta 704. I już pojawia się kolejny przeciwnik. Trafiony w ruchu dzięki wyśmienitemu czasowi celowania. QuAdZik obrywa w tył, nie bardzo ma się gdzie schować. Zamiast wykorzystać ten kamień. Ale Leopard jest duży, a kamień nie. Więc wciąż trochę wystaje. Co wrogi IS skrzętnie wykorzystuje. No i pojawia się pytanie, czy 704 wyjedzie. Decyduje się na wyjazd. Obrywa w gąsienicę. Naprawia ją. Strzał oberwany w tył od wrogiego ISA czwartego nie powoduje żadnych uszkodzeń poza gąsienicą. Niestety trafia się rykoszet do wrogiej 704. I teraz tylko pytanie, kto pierwszy przeładuje. Kolejny strzał za 0. IS czwarty na szczęście pudłuje. Zajechany 704 przestaje stanowić problem. Wrogi IS 8 zgarnia pocisk od Borsuka. Zgarnia od Leoparda. Ponownie zgarnia od Borsuka i w tym momencie ta bitwa wydaje się znacznie bardziej wyrównana. Dziesiątka i dziewiątka kontra dziesiątka i ósemka. Na liczniku prawie 6000 obrażeń. Plus strzał w ciemno. Znowu wykryty. Chowa się przytomnie za wrakiem. Wrogi 704 jest prawdopodobnie łatwiejszym celem do wykończenia. Ale obaj przeciwnicy są na jeden strzał, jeżeli już wylosuje. A dla Borsuka to już na pewno. W tym momencie prawdopodobnie czas przejść do ofensywy. Chociaż jak tu przejść do ofensywy, jeżeli czołgi sojusznicze też są jednostrzałowcami. Gorączkowa narada QuAdzika i drużyny nie przynosi rozwiązania.
To napięcie. W końcu Leopard podejmuje odważną decyzję wyruszenia w nieznane, mając nadzieję, że pierwszy strzeli przed 704 i jest wyświecony 704. Oba czołgi pudłują, ale to Leopard przeładuje pierwszy. I czwarty na szczęście nie trafia. I w tym momencie nasz Leopard ma już przewagę. Ale czasu jest za mało, żeby zająć bazę. Trzeba wrogiego Isa czwartego wykończyć. Przekroczone 6200 obrażeń. I gorączkowe natarcie. Walka z czasem. Pozostała tylko minuta i 10 sekund na znalezienie oponenta. Przeładowanie na gold pestki. Wyścig z czasem trwa. Zaprezentuję jeszcze te pociski. Przeciwpancerne mają 268 mm penetracji. Złote 330, wybuchowe 53. Teraz do specjalisty i zwycięstwa. Pozostał tylko wrogi z czwarty. 25 sekund. Tylko teraz nie zginąć. Z czwarty na szczęście nie ma naszego bohatera na strzał. Ten strzał trafia w gąsienicę. Czwarty jedzie na tarana i obrywa w tył wieży od boku, dając QuAdzikowi specjalistę, duży kaliber i asa pancernego. Co kończy ten odcinek gościnnie. Dziękuję za uwagę. Piccolo 01. Cześć!